Zdemolowane, zagrzybione. Jeszcze znajdują się w nim rzeczy najemców.
Najemców, którzy w ciągu dwóch lat świeżo wyremontowane mieszkanie doprowadzili właśnie do takiego stanu. Zdemolowane i zniszczone. Aż trudno uwierzyć, że w takich warunkach przebywało tu małe dziecko. Stan kiedyś ładnego i czystego mieszkania socjalnego pogarszałby się nadal, gdyby nie interwencja czujnych sąsiadów.
Byli zmuszeni wejść do tego mieszkania, gdyż mieliśmy zgłoszenia o poważnych naruszeniach prawa i użytkowania danego lokalu. Sąsiedzi zgłaszali, że z tego mieszkania najemcy demontują urządzenia i wynoszą, sprzedając to poza, poza ten budynek.
Na sprzedaż poszedł nowy piec gazowy centralnego ogrzewania i ciepłej wody oraz kuchenka gazowa. Łączna wartość skradzionych rzeczy to około siedmiu tysięcy złotych. To jednak nie wszystkie koszty, które będzie musiała pokryć gmina.
Czeka nas remont. Także pieniążki, które pójdą z kieszeni podatników.
I takie koszty wygenerowały osoby, które wcześniej otrzymały wyrok eksmisyjny z mieszkania komunalnego. Brak poszanowania mienia i jakiejkolwiek odpowiedzialności przez osoby zamieszkujące ten lokal to nie jedyny przypadek w naszym mieście. To jedno z mieszkań komunalnych w Krośnie Odrzańskim. W tym budynku żyły trzy rodziny, które nie dość, że zdewastowały kompletnie całe mieszkanie, to również od kilkudziesięciu lat nie odprowadzały opłat za czynsz i media. Łączne zadłużenie tych rodzin to kwota około pięćdziesięciu tysięcy złotych, co stanowi jedną dziesiątą zadłużenia wszystkich mieszkańców w gminie.
Takim ludziom to ja bym... Bo te, tak o teraz oglądam przyrodniczy film. Szałasy, nie tutaj między ludźmi mieszkać. Tu żeby nie my, troje, to tu by to pan widział to. Pety, nie pety, pobrudzone klatki, naśmiecone, gifty i papierosy na oknach sobie siedzą. Ja mówię, chłopie, dopiero było sprzątane. A ty już naczytałeś tytoniu, pety odgasza na tym, na klatce.
Remont budynku socjalnego, o którym mowa, był finansowany ze środków europejskich. Warunkiem otrzymania funduszy było stworzenie lokali odpowiadających standardom europejskim, które znacznie przewyższają te w mieszkaniach komunalnych.
Posiada centralne ogrzewanie. Z zasobów komunalnych mało które mieszkanie ma centralne ogrzewanie. Na wyposażeniu jest ogrzewane głównie w dziewięćdziesięciu paru procentach to jest ogrzewane mieszkania są piecami kaflowymi. Natomiast tutaj są, jest gaz doprowadzony, każde mieszkanie ma oddzielny piec centralnego ogrzewania, kuchenki gazowe, także bardzo wysoki standard, ciepła woda, podgrzewane również gazową.
Czynsz za mieszkanie socjalne wynosi połowę normalnego czynszu. Do tego mieszkańcy ponoszą opłaty za gaz i prąd. Woda rozliczana jest w ramach czynszu.
Około trzysta złotych maksymalnie ze wszystkimi opłatami. Zależy od, od standardu jeszcze życia, że to zależy od zużycia, ilości zużycia wody, gazu oczywiście.
Fajnie jest, nie jest źle, nie?
I opłaty, i warunki miarowe.
Oczywiście opłaty, no co to ja płacę sto trzydzieści sześć złotych, nie? Gaz też tyle, nie? Tylko, że nie, fajnie się mieszka, wszystko w porządku, nie?
Aby otrzymać mieszkanie socjalne, trzeba spełniać określone warunki.
Jednym z nich to jest osoba, która zamieszkuje na terenie gminy Krosno Odrzańskie, zamieszkuje w lokalu, w którym na jednego członka rodziny jest mniejsza powierzchnia niż pięć metrów pokoju mieszkalnego, posiada dochody o poniżej trzydziestu procent najniższej krajowej emerytury lub siedemdziesiąt procent, jeżeli rodzina jest jednoosobowa.
Osoba pobiera wniosek ze strony internetowej albo bezpośrednio z Urzędu Miasta. Następnie Społeczna Komisja Mieszkaniowa działająca przy urzędzie taki wniosek ocenia, czyli sprawdza, czy wszystkie potrzebne kryteria są spełnione.
Komisja jest po to powołana, żeby po prostu nie było, yy, yy, znaczy gospodarka mieszkaniowa to jest, musi być w urzędzie przejrzystą gospodarką. Dlatego, żeby to nie było korupcjogenne, po to powołano komisję, żeby urzędnik nie za biurka przydzielał mieszkania, a społeczna komisja. Po to właśnie jest powołana. W, komi- w skład komisji wchodzą przedstawiciele Ośrodka Pomocy Społecznej, Ośrodka Pomocy Rodzinie, Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej oraz dwie osoby, które działają w spółdzielniach, w spółdzielniach mieszkaniowych.
Każda osoba jest wprowadzana na listę oczekujących. Mieszkania socjalne są wydawane na czas określony, to jest dwa lata. Jeśli zajmującemu lokal socjalny nie poprawią się warunki życiowe przez ten okres, wtedy musi złożyć wniosek o przedłużenie umowy.
Zaniosłem zaświadczenie o zarobkach, zaświadczenie z M P G K, że nie zalegam za czynsz, za wodę, za ścieki, nie? To dzisiaj zaniosłem i dostanę z M P G K dopiero odpowiedź y, o przedłużeniu najmu lokalu, nie? No i z tym pisemkiem muszę iść do urzędu.
Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Krośnie Odrzańskim ma w zarządzaniu około czterystu sześćdziesięciu mieszkań komunalnych, w tym sto socjalnych. Dwa budynki pomieszczeń socjalnych to mieszkania o wysokim standardzie, takie jak to zdewastowane przez nieodpowiedzialnych młodych ludzi. Remontowane są również lokale komunalne. W tym budynku na jednej kondygnacji mają powstać dwa mieszkania komunalne i jedno socjalne. Według zapowiedzi pracowników Z G K I M-u do podobnych aktów wandalizmu i braku odpowiedzialności, o jakich mówiliśmy, ma już nie dochodzić. Dyrekcja bowiem zapowiada bezwzględne działania w stosunku do osób zalegających z opłatami. Zapowiada również dalsze eksmisje.